Spójrzcie tylko, nowa twarz w moim mieście. Szukasz pracy?
Kim jesteś?
Przywódcą najemników z Geldern. Nazywam się Samuel.
Co jest do roboty w Geldern?
Geldern to miasto kopalni i zbieraczy artefaktów. Do zadań najemników należy otwieranie i zabezpieczanie okolicznych kopalń. Powiem ci, że to bardzo opłacalne zajęcie. Jeśli nie boisz się uczciwej pracy, to można tu nieźle zarobić.
Chcę się do was przyłączyć.
Ciebie to nie obchodzi.
I to mi się podoba. Słuchaj bardzo uważnie. Jeśli będziesz podążać drogą wychodzącą z północnej bramy Geldern, znajdziesz jaskinię, w której nie rozpoczęto jeszcze eksploatacji.
Sam mógłbym ci to powiedzieć. Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Zobacz, czy warto tam otwierać kopalnię. Przy okazji możesz zlikwidować kręcące się tam szkodniki.
Naprawdę myślisz, że...
Jasne?
Ciebie to nie obchodzi.
Przyjrzałem się tej kopalni na północ od Geldern. Powinno już tam być bezpiecznie.
Wiem, człowieku, wiem.
Dobra robota. Zaraz każę rozpocząć eksploatację tamtejszych złóż.
Przestań się obijać.
Okazuje się, że jesteś całkiem przydatny, obcy.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Oto twoja zapłata.
Dawson potrzebuje pomocy w swojej kopalni.
Lepiej się nie wtrącaj.
Co znowu zmalował?
Najemnik Iwan splądrował kopalnię.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
A to kundel. Powinienem był wiedzieć, że nie wolno mu ufać. Zaraz wyruszę tam z moimi ludźmi i odbudujemy kopalnię.
Pomyślę o tym.
Oto twoja zapłata.
Naprawdę myślisz, że... Dobrze ci radzę.
Jazda do wilczej kopalni.
Dobrze.
Wejdziesz teraz do wilczej kopalni i będziesz szukał artefaktów.
Żaden problem. Czekałem tylko, aż ktoś krzyknie do roboty.
Właź do kopalni i bierz się do roboty.
A co, jeśli tego nie zrobię?
Zarobisz w twarz.
<laughs> Skoro tak ładnie prosisz, biorę się do roboty.
Proszę, oto twoja siarka.
Doskonale. Uznam sprawę za zamkniętą. Oto twoja nagroda.
Oto samorodki.
Doskonale. Na razie wystarczy. Oto twoja nagroda.
Wilki tunelowe z kopalni to już przeszłość.
No, czas najwyższy. Mam nadzieję, że kopalnia wkrótce wznowi wydobycie na sensownym poziomie.
Wilcza kopalnia znowu działa.
Ciekawi mnie, ile czasu upłynie, zanim cokolwiek tu dotrze. Dobra robota, Mora.